Udział w Speedway Grand Prix to marzenie niemal każdego żużlowca. Dla jednych jest to możliwość udowodnienia swojej wysokiej formy i droga do medali, a dla innych przygoda, która skończyła się szybciej, niż sami mogli się tego spodziewać. Nie każdy, kto trafił do cyklu, potrafił nawiązać równą walkę z najlepszymi na świecie. Oprócz legend i wielkich mistrzów, w Grand Prix zawsze znajdowało się miejsce także dla tych, którym nie wszystko wychodziło po myśli. W tym odcinku przyjrzymy się tym mniej udanym startom i przypomnimy żużlowców, dla których udział w tym cyklu był ciężką lekcją życia. Speedway Grand Prix to cykl, który od 1995 roku wyłania indywidualnego mistrza świata na żużlu. Wcześniej, aż do roku 94, o tytule decydował tylko jeden turniej rozgrywany raz w sezonie. Zmiana formatu sprawiła, że zamiast jednorazowego finału pojawił się cały cykl rund, w których żużlowcy muszą regularnie walczyć o punkty. To zupełnie inny poziom presji, bo tu nie wystarczy mieć dobrego dnia. Trzeba być skutecznym przez cały sezon. Na początku jednak musimy pamiętać o zmiennych zasadach tego cyklu, które utrudniają wybranie rzeczywiście najsłabszych zawodników. Od roku 1998 do 2004 rundy indywidualnych mistrzostw świata przebiegały zupełnie inaczej niż obecnie. Co to dokładnie oznacza? W tamtym czasie w Grand Prix brało udział ponad 20 stałych uczestników, a runda była podzielona na turniej eliminacyjny i turniej główny. W ten sposób wielu zawodników nie miało możliwości odjechania 5 pełnych wyścigów, a zaledwie 2 lub 3. Po drugie, na przestrzeni czasu zmieniał się sposób przydzielania punktów. W niektórych sezonach punkty zdobyte bezpośrednio na torze były od razu wliczane w klasyfikację generalną. W innych sezonach, w tym na przykład 2025, otrzymywało się odgórną ilość punktów za zajęcie danej pozycji. W ten sposób zawodnik mógł w całej rundzie nie przywieźć za sobą ani jednego rywala, a i tak za cały mecz dostawał przykładowo 3 punkty. Obecnie za zajęcie ostatniego miejsca w rundzie przysługuje 1 punkt. Skoro już wyjaśniliśmy kwestie formalne, przejdźmy do najsłabszych zawodników, najpierw z lat 1998-2004, gdzie startowało więcej zawodników w ciągu roku. Miejsce piąte w tym okresie czasowym zajmuje Matej Ferjan. Zawodnik w sezonie 2002 na 10 rozegranych rund tylko 2 razy zdołał wyjść z turnieju eliminacyjnego i odjechać pełne zawody. Cykl ten poszedł mu na tyle słabo, że wyżej w klasyfikacji pojawił się Grzegorz Walasek, który odjechał aż o 4 rundy mniej. To była bardzo ciężka przeprawa dla Słoweńca, który swoją drogą rok później jeździł w najniższej polskiej lidze, co dobitnie pokazywało, że niestety nie należał on do światowej czołówki. Więcej szans na stałe uczestnictwo już nie dostał, a jego średnia punktowa na turniej wynosiła 2,20. Miejsce czwarte zajmuje Duńczyk Brian Karger.
W roku 2000 ten zawodnik był drugi raz z rzędu stałym uczestnikiem cyklu i o ile rok wcześniej wcale nie radził sobie najgorzej, w omawianym sezonie wcale nie miał łatwo. Na 6 rund żużlowiec nie wyszedł ani razu z turnieju eliminacyjnego. Co ciekawe, nie był to początkujący, perspektywiczny zawodnik, bowiem w tym sezonie kończył 33 lata. Niżej od niego w klasyfikacji był tylko Brytyjczyk Andy Smith, jednak o nim powiem jeszcze później. Duńczyk natomiast kończył średnio rundę z dorobkiem 2,17 punktu. Miejsce trzecie ex aequo Sebastian Ułamek oraz Brian Andersen. Nasz rodak nie najlepszym występem mógł się pochwalić w roku 1998. Wówczas brał on udział w 5 rundach. Za każdym razem 25-letni zawodnik kończył w fazie eliminacji i nawet tam nie zdobywał wielu punktów, przez co jego średnia wyniosła równe 2. Rok później niemal identyczny wyczyn zaliczył Brian Andersen, który swoją drogą dostał się do cyklu poprzez drugie miejsce w Grand Prix Challenge. W Polsce zawodnik jest znany z pewnej anegdoty, kiedy to jadąc na mecz w polskiej lidze pomylił Krosno z Krosnem Odrzańskim. Co ciekawe, jest on również ojcem utalentowanego zawodnika, który jeździ obecnie, Mikkela Andersena. Brian odjechał o jedną rundę więcej niż Ułamek i skończył z identyczną średnią. Identyczną średnią miał także w roku 2001 wcześniej wspomniany Andy Smith, jednak my skupimy się na jego występie z roku 2000. Reprezentant Wielkiej Brytanii był jednym z najgorszych zawodników Grand Prix w historii, a co ciekawe był stałym uczestnikiem tego cyklu aż przez 8 sezonów. Jednak w omawianym właśnie sezonie przez 6 rund zdołał zdobyć łącznie 10 punktów. Jego średnia to 1,67. Jednak to nie najgorszy zawodnik z tamtych lat. Miejsce pierwsze zajmuje Czech Marian Jirout. Wynik 8 punktów w 5 rundach wykręcił w tym samym sezonie, w którym Brian Andersen zdobył punktów 12. Co ciekawe, mimo tego, że w tym sezonie startowało łącznie 23 zawodników, Marian zajął miejsce 24, ponieważ jednym występem w roli dzikiej karty wyprzedził go Jacek Gollob. Przejdźmy teraz do nieco bardziej miarodajnej klasyfikacji, czyli do zawodów, w których brało udział 16 żużlowców. Miejsce piąte zajmuje Marvin Cox. Był to brytyjsko-niemiecki żużlowiec, który startował w roku 1996. Brał on udział w 5 z 6 rund i o ile pierwsze dwie poszły mu nie najgorzej, kolejne były fatalne w jego wykonaniu, o czym świadczą 3 występy z rzędu na ostatnim miejscu. Wyczyn był o tyle imponujący, że zawodnik skończył ostatecznie na miejscu 18. Stało się tak za sprawą występów innych zawodników spoza głównej stawki. Gdyby Marvin zdobył 3 punkty mniej, zrównałby się z 19. Gerdem Riesem, który brał udział tylko w jednej rundzie. Średnia Coxa wyniosła równe 3 punkty na zawody. Czwarte miejsce Paweł Przedpełski, sezon 2022.
Ten rok nie był udany dla Polaka. W 2021 roku zdołał awansować do cyklu i zaprezentować się z dobrej strony w Ekstralidze, jednak realia jazdy w dwóch tak ważnych rozgrywkach jednocześnie okazały się zbyt wymagające. Forma wychowanka Torunia znacznie spadła, a zawodnik na 10 rund tylko raz dostał się do półfinałów. Skończył na 15. miejscu, znacznie odstając punktowo od reszty stawki. Od tamtego czasu jego wyniki na żużlowych torach były regularnie coraz niższe, co w 2025 roku poskutkowało koniecznością jazdy w drugiej Ekstralidze, jednak wiele wskazuje na to, że już w najbliższym sezonie może on wrócić do elity. Średnia Pawła w Grand Prix wynosiła 2,90. Miejsce trzecie należy do Michaela Carlsona, znanego szerzej jako Michael Max. W 1995 roku został stałym rezerwowym Grand Prix jako mistrz świata juniorów, jednak ze względu na niedyspozycję innych zawodników miał możliwość stosunkowo częstych występów, biorąc udział w większości rund. Gdy już pojawiał się na torze, niestety nie zachwycał swoją jazdą, kończąc dwa razy na ostatnim i dwa razy na przedostatnim miejscu. Łącznie zdobył 17 punktów, z czego 3 punkty za bycie rezerwowym, bo wtedy tak właśnie przydzielano wynik. Jego średnia wyniosła 2,83 punktu na rundę. Gdyby startował według zasad z 1996, w których fatalny wynik miał wcześniej wspomniany Marvin Cox, jego średnia wyniosłaby tylko 1,5 punktu na zawody. Miejsce drugie zajmuje Antonio Lindbäck z roku 2020. Zawodnik ten łącznie przez 9 sezonów był stałym uczestnikiem cyklu Grand Prix, jednak zwykle nie wyróżniał się na tle innych zawodników. Przebłyski Szweda o brazylijskim pochodzeniu, podczas których potrafił stawać na najwyższym stopniu podium, były przeplatane z fatalnymi występami. W omawianym sezonie niestety żadnych przebłysków nie było. Żużlowiec zaczął cykl od 3 rund na ostatnim miejscu. Kolejne występy nie wyglądały już tak źle, ale dalej nie pozwalały na przebicie się z 15. miejsca. W ciągu 8 rund zdołał zdobyć 22 punkty, co dało mu średnią 2,75. Co ciekawe, ten zawodnik był bliski trafienia do rankingu dwukrotnie, bowiem w nieudanym sezonie 2007 zdobywał średnio 3,11 punktów na zawody. Miejsce pierwsze w tym niechlubnym rankingu zdobywa zawodnik, który zdecydowanie nie należy do najgorszych w historii, bo paradoksalnie jest jednym z bardziej wybitnych polskich żużlowców ostatnich lat, jednak omawiany sezon kompletnie nie poszedł mu po myśli. Mowa o Krzysztofie Kasprzaku z 2021 roku. 11 rund, z czego aż 6 w Polsce. W stawce niespodziewanie Szwed Oliver Berntzon i przeciętny w tamtych czasach Słoweniec Matej Żagar. Mimo to Kasprzak skończył na miejscu 16. Wyprzedził go również startujący w zaledwie 3 rundach Dominik Kubera.
Krzysztof Kasprzak przechodził ciężki sportowo okres. Rok wcześniej wywalczył awans do cyklu przez Grand Prix Challenge, będąc rezerwowym zawodnikiem w GKM-ie Grudziądz. Wielu kibiców liczyło na to, że wróci na miaska starego dobrego Kasprzaka, a Grand Prix będzie bodźcem do odbudowy, jednak najwidoczniej było za późno. Średnia KKA na zawody wynosiła 2,55, a Polak niestety już nigdy nie wrócił do cyklu. Film o jego bogatej karierze również jest dostępny na kanale, więc serdecznie zachęcam do obejrzenia. Na końcu chciałbym podziękować wspierającym kanał, bo jak często powtarzam, to oni w dużej mierze motywują mnie do dalszego działania, za co dziękuję. Zachęcam do subskrypcji i obejrzenia innych odcinków na tym kanale.